Zbliżenia rozpoczynamy od tematu z zaświatów. Od trzech lat na przełomie czerwca i lipca na polu w Wylatowie niedaleko Mogilna pojawiają się dziwne kręgi. Tak dziwne, że ich powstawanie chcą wyjaśnić badacze zjawisk paranormalnych. Dzisiaj przyjechali do wsi i rozpoczynają swoje obserwacje.
Wylatowo, wieś tuż przy południowej granicy województwa kujawsko-pomorskiego. Czas płynie tu swoim powolnym rytmem, ale spokój właśnie teraz jest tylko pozorny. Powód? Od trzech lat na przełomie czerwca i lipca na wylatowskich polach pszenicy pojawiają się tajemnicze symetryczne znaki. Piktogramy powstają w nocy, a badacze zjawisk paranormalnych i mieszkańcy mówią o ognistych kulach spadających z nieba. Znaki na polu wywołują ogromne zainteresowanie, a niektórzy je wykorzystują. Swój mały biznes od niedawna ma pani Katarzyna.
Kilka osób kupiło. Ludzie są zadowoleni, bo to jest ładnie wykonane i można zawsze komuś przesłać z tego miejsca.
Być może już niedługo pani Katarzyna będzie mogła sprzedawać kolejne zdjęcia. dwudziestego ósmego czerwca to jedna z pierwszych dat pojawienia się znaków. Mieszkańcy nie ukrywają, że czekają.
Mogłoby coś być. <laughs> Byłoby tu ciekawiej.
Na pole coraz częściej wychodzi Tadeusz Filipczak. To jego pszenicę co roku wybiera sobie twórca piktogramów.
Jak budzę się i wstaję, bramę otwieram, to tak z ciekawości <laughs> wspinam się na palce i wyglądam na pola, czasem gdzieś tam coś nie zapadło się.
Jednak chyba najbardziej na znaki czeka ten człowiek, szef Fundacji Nautilus, badającej zjawiska nadprzyrodzone. Przyjechał tu z grupą młodych ludzi już po raz czwarty. Tym razem jest pewny, że dowie się, co lub kto chce przekazać ludziom wiadomość.
Mamy do czynienia z czymś, co jest zupełnie niewyobrażalne, co jest prawdziwe, co jest czymś, co powinno sprawić, że świat powinien zaniemówić z wrażenia.
Załoga Nautilusa rozpoczęła już dwudziestoczterogodzinne dyżury. Wynajęła dom jak najbliżej pola, żeby móc tam zamontować kamery. Grupa będzie też czuwać ze sprzętem pomiędzy łanami pszenicy.
Kamery szesnastomilimetrowe, które są właśnie po to kupione, żeby w momencie, kiedy, kiedy przylecą te kule, żeby nam po prostu nie wyłączyły prądu.
Wylatowem zainteresowali się naukowcy z Japonii i Stanów Zjednoczonych, a gmina zaprasza szerokim gestem.
Bardzo się cieszymy z tego, że akurat takie rzeczy, a nie inne dzieją się w, w naszej gminie, w gminie Mogilno.
Badacze zjawisk paranormalnych, zapaleńcy Tadeusz Filipczak i jego wieś. Teraz wszyscy bez wyjątku czekają na pojawienie się znaków. Bez względu na to, czy będą, czy nie, Wylatowo już nigdy nie będzie tylko małą kropką na mapie. Z Wylatowa Karolina Raszeja.